Dzień dobry, witajcie kochani w prognozie tygodniowej na tydzień od dziewiątego do piętnastego grudnia. Opowiem Wam pokrótce, jakie energie towarzyszą poszczególnych drogom życia, czyli to, czy jesteście jedynką, dwójką, trójką i tak dalej, co kiedy warto robić, jak wykorzystać najlepszy potencjał danego dnia. Ok, to zaczynamy. Tutaj macie legendę na początku. Jeżeli jesteście pierwszy raz, nie umiecie z niej skorzystać, jest tu szeroko opisane, czego dotyczą te ikonki. Pierwsza ikonka dotyczy szeroko rozumianego rozwoju duchowego, ale też intelektualnego. Później macie relacje, kwestie finansowe, dni zmian, czyli dni wibrujące na pięć z waszą drogą życia. Możecie kończyć i możecie zaczynać. Dotyczy to energii dziewiątki i jedynki, czyli co warto kiedy rozpocząć, żeby miało szansę na powodzenie. Zawsze Was do tego odsyłam, jeżeli będziecie chcieli jeszcze coś bardziej zrozumieć, natomiast ja wszystko omawiam przy poszczególnej drodze życia. Ok, no to zaczynamy, słuchajcie, z jedynką numerologiczną, drogie jedynki numerologiczne dla Was, jeżeli chodzi o energię ludzi, energię relacji, to poniedziałek i czwartek to jest czas, kiedy właśnie dobrze jest skupić się na relacjach z innymi, tutaj też w kwestiach związkowych, to jest bardzo dobry czas na randki, szczególnie w czwartek dwunastego. Zobaczcie, że też w kluczu wcielenia jest szóstka, wy, drogie jedynki, jesteście w energii szóstkowej tego dnia, to jest wasz szósty dzień osobisty, więc to jest doskonały czas na zaopiekowanie relacji, w której już jesteście, bądź na randkowanie po prostu, ale też na kwestie beauty związane z waszym wyglądem, na zadbanie o taką kobiecość, na wyjście do fryzjera, do kosmetyczki, na paznokcie, na masaż, czy w ogóle otoczenie się taką wenusjańską, piękną energią. A poniedziałek zaczynacie od takich small talków, czyli w pracy może być bardziej luźny, jeszcze drobne rozmowy w kuluarach, jeszcze chęć takiej lekkości, zabawy. Korzystajcie też z tej kreatywności, którą przynosi poniedziałek. Jeżeli chodzi o kwestie zakończeń i kwestie duchowe, no to mamy piątek trzynastego i niedzielę piętnastego. Tutaj jesteście w energii piątek siódemkowej, czyli bardziej introwertycznie. Tutaj może być problem z komunikacją, ewentualnie z niewypowiedzianiem, niewypowiedzeniem tego, co gdzieś tam Wam leży, ale bardziej skupcie się na sobie i na zadaniach wymagających głębokiej analizy. Natomiast niedziela, dzień dziewiątkowy, czyli wtedy warto kończyć wszystkie kwestie, które ciągną się z Wami przez ostatni czas, ostatni tydzień, czy nawet weekend. Po prostu dobry moment na porządki, na pozbycie się wszystkiego tego, co Wam nie służy. W energii piątkowej jesteście w środę, zatem to będzie czas mocno, może być czas bardziej zmian energetycznych, ale też większej nerwowości, poczucia może niezrozumienia. Czasami warto ugryźć się w język, żeby nie powiedzieć za dużo, żeby nie zranić drugiej osoby. Jest taka w ogóle wewnętrzna nerwowość w ten dzień, więc tutaj bym uważała. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, no to macie wtorek, bardzo dobry czas na podopinanie, ale też na takie sukcesywne budowanie siebie, stawianie solidnych fundamentów, praca, która wymaga skrupulatności i uważności. To jest bardzo dobry czas, natomiast w sobotę czternastego jesteście w fajnej energii ósemkowej. E, mamy tutaj silną ósemkę, bo jest ósemka w kluczu i też jest ósemka wasza jako dzień osobisty, więc mocny czas na takie odważne decyzje. Mamy piątkę w dniu wolnościową, czternastkową, więc może być więcej o em, kwestiach podejmowanych decyzji czy podejmowanego ryzyka. Jeżeli już takie ryzyko będzie, to po prostu zastanówcie się dwa razy, tak? Także tyle, jeżeli chodzi o jedynki numerologiczne. Drogie dwójki numerologiczne u Was jest na, natomiast początek tygodnia zaczyna się od takiej bardziej do, dociążeniowej pracy. Być może coś wymaga znowu zakończenia, co się ciągnie z Wami od tamtego tygodnia i to jest dobry dzień, żeby właśnie przysiąść, załatwić, wszystkie sprawy wyczyścić, konsekwentnie realiza- realizujecie plan dnia i więcej z siebie wyciskacie, bo to, co zrealizujecie w czwórce, przynosi fajne profity, więc w ogóle u Was jest dużo takiej energii finansowo-zawodowej w tym tygodniu. Ósemka może być bardziej taka nastawiona na materię z lekkimi przeszkodami, e, może mo- mogą być jakieś zmiany, nie ma co się frustrować, jest siła, jest energia na działanie w ten piątek. To jest w ogóle dzień, kiedy możecie więcej zdziałać, więcej e, zrealizować. Mogą się też pojawić nowe ambicje i warto też się nad tym pochylić. Natomiast w niedzielę piętnastego jesteście w energii jedynkowej, to też jest bardzo dobry czas na randeczki, moje drogie piątki, na spotkania, na wyjścia, na zaczynanie z nową energią, być może na planowanie nowego tygodnia, sianie ziarna, albo po prostu spisać sobie jakieś rzeczy, które gdzieś tam z Wami dłużej są i jakbyście chcieli je e, chciały zacząć. Jeżeli chodzi o ewentualny dzień zmian, to może być to wtorek, czyli nie warto sobie wtedy robić planów, a raczej płynąć na fali tego, co może przyjść, co może przynieść ten czas. Czwartek jest dniem, kiedy jesteście w takiej energii właśnie intelektualnej, przy głębszych rozmowach. Ważny jest ten czas dla siebie, co zawsze mówię, i też bycie na łonie natury. Natomiast w sobotę czternastego jest czas bardziej wolnościowy. Tutaj może być czas z kolei bardziej ucieczkowy i też, moje drogie dwójki, zastanówcie się w tą niedzielę nad kwestią granic, które mogą być naruszane, bądź może w które wy naruszacie w, w stosunku do innych. Jeżeli cokolwiek leży w jakimś granicach waszego dyskomfortu, czas to zakończyć i to może być taki dzień, ta, ta sobota, że będziecie miały na to bardzo mocną energię, bo też ósemka jest w kluczu. Relacji jest mniej, bo tylko środa tak naprawdę zostaje dla najbliższych. To są kwestie, w ten dzień ktoś może potrzebować bardziej waszej pomocy. Uwaga może zostać skierowana na kwestie właśnie rodzinne, domowe, to mogą być korzenie, czyli rodzice, rodzeństwo i tak dalej. Natomiast też relacja romantyczna, partnerska. Więc tutaj być może Wasza pomoc, wasza, wasze dyplomatyczne podejście będzie niezbędne w tą środę. Trójki numerologiczne, no u Was zaczyna się zmiennie od razu od poniedziałku i to jest mocno wolnościowa energia, bo jesteście w energii piątego, energii piątego dnia osobistego. Już mamy dziewiątkę też w dniu, mamy trójkę w kluczu, trójkę w miesiącu, więc dużo kreatywności, może być dużo rozproszenia uwagi, może być chęć, pojawić się chęć podróży albo planowania podróży, tak, czyli spontaniczny zakup na przykład biletów. Ja absolutnie do tego nie namawiam, natomiast mówię, jak możecie się czuć w ten poniedziałek, więc przygotujcie się, że coś, co sobie zaplanowaliście, może po prostu się zmienić. Relacyjnie macie początek tygodnia, bo wtorek, jesteście w energii szóstego dnia osobistego, to jest bardzo dobry czas na randkowanie, na wyjście, na spotkanie, na wszelkie wydarzenia, też kulturalne związane z muzyką czy albo z, ze sztuką, przed wyjście na wystawę. Natomiast niedziela energia dwójkowa, też w dniu jest szóstka, w kluczu jest ósemka, więc może więcej odpowiedzialności w kwestiach rodzinnych, natomiast tutaj na pewno chodzi o empatyzowanie z innymi i tak samo o bycie u ludzi, odstawienie jakiejś ambicji na bok. I to może być taki dzień, to nie ja jestem najważniejszy, najważniejsza tego dnia, tak? Pochylam się w kierunku innych, wspieram ich dobrym słowem, żeby nie było bardziej drażliwie, a jeżeli będzie, to miejcie to na uwadze, że czasami takie dni delikatniejszej energii też się zdarzają. Jeżeli chodzi o środę, to jest dzień siódemkowy wasz osobisty, więcej wglądów duchowych tutaj może się pojawić, dobry czas na medytację, polecałabym, szczególnie medytacje związane z kwestią przepracowania relacji. Piątek trzynastego jesteście w energii dziewiątego dnia osobistego, zatem kończycie, mogą przyjść jakieś trudy w waszej myśli, może być coś takiego, kurczę, nie wiem, czy sobie z tym poradzę, ale dziewiątka daje siłę, ona daje siłę do tego, żeby właśnie zakończyć, ale ja bym tutaj się skupiła na kwestiach zawodowych. Kwestiach zawodowych, ale mogą być też kwestie relacyjne, natomiast wszystko to, co wymaga zakończenia, dopięcia na ostatni guzik, robicie w piątek. I o energii pracowej mówiłam, nie mówiłam, czwartek, ósmy dzień osobisty, bardzo ładna energia tej kreatywności, większej odpowiedzialności, także tutaj może być miejsce na pokazanie swojej siły, swojej osobowości, na jakąś prezentację w pracy, czy w ogóle na wdrożenie nowych produktów, dużo takiego, takiego zapału do działania. I w sobotę powiew świeżości, nowości, pierwszy dzień osobisty drogiej trójki numerologicznej dla Was, z piątką, która jest w dniu, z ósemką, która jest w kluczu, więc tu jest dużo takiego, takiego pędu do działania, aż pali się w nogach, w rękach, chce już na teraz i to jest fajne, łapcie tą energię Ale wiadomo, z umiarem, drogie trójeczki. Jeżeli chodzi o czwórki numerologiczne, drogie czwóreczki, no to u Was więcej w tych relacjach, bo zobaczcie, i wtorek, i sobota, i niedziela jest o kwestiach związanych z ludźmi. Wtorek zaczynacie piękną energią szóstkową, czyli znowu może być bardziej ukierunkowane na rodzinę. To jest też dobry czas na spotkania dla osób będących czy poszukujących, nie będących w relacji. E, tutaj dobry czas na randeczki. E, a jeżeli chodzi o kwestie mm, rodzinne, tu chyba się pomyliłam, bo wtorek wpisałam dziesiątego, przepraszam Was, tu się pomyliłam. E, sobota się zgadza i niedziela. W sobotę jesteście w energii drugiego dnia osobistego e, z piątką w dniu, czyli tutaj może być bardziej nerwowo, bardziej uwrażliw, jakby jest takiej wrażliwości, więc ważne, żeby komunikować, co Wam na sercu leży, jeżeli ktoś w Waszym kierunku skieruje uwagi, które gdzieś tam Was zabolą, bo tak może być. Komunikujemy, drogie czwórki, staramy się otwierać tą komunikację i nie naruszać tych granic. Niedziela jest dzień trójkowy, z szóstką w dniu mamy piętnastkę, więc znowu to jest czas gości, prawda, przyjmowania, na przykład ugotowania jakiegoś rodzinnego obiadu, wyjścia do restauracji, wyjścia właśnie na wydarzenie kulturalne bardzo fajnie, koncert, kino, teatr, no wszystko, co związane z kulturą, świetny czas. I tu się pomyliłam, bo widzicie w, w tej ikonce relacji, że wtorek jest dniem na relację, tu jest poniedziałek dniem na relację, jesteście w poniedziałek dziewiątego grudnia w osobistym dniu szóstkowym. Zatem tutaj coś może skierować Waszą uwagę właśnie na kwestie rodzinne. Nie popadajcie w jakieś paranoje, czy od razu w strach, że coś się może wydarzyć złego, jeżeli, nie wiem, dziecko się rozchoruje albo Wy się źle poczujecie. Pamiętajcie, że szóstka to też budzenie się takich hipochondrycznych paranoi. Natomiast wtorek z kolei dziesiątego i czwartek dwunastego są dniami tymi nastawionymi na kwestie duchowo-intelektualne. Wtorek energia siódmego dnia osobistego z jedynką, to jest też bardzo dobry czas na pracę koncepcyjno-analityczną, na wyciąganie wniosków w pracy. Ja lubię zestawienie siedem jeden, on mówi też o takim pracoholizmie, więc też dobrze się skupić na kwestiach, które wymagają takiego, takiej głębokiej analizy. Dobry czas na rozpoczynanie też jakiejś nauki. No i w czwartek dwunastego jesteście w energii zakończeń, ale też takiej bardziej kreatywnej energii. Być może z czymś będziecie chcieli się już pożegnać i to też jest dobry czas na to, jak najbardziej dobry czas. Nie ma dnia piątkowego, jak widzicie, a kwestie zawodowo-finansowe, środa jedenasta, jesteście w ósmym dniu osobistym. Słuchajcie, więc jest moc, jest też, pojawia się też temat współpracy ewentualnej, prawda, ludzi, wielkich pomysłów, więc być może tutaj dojdzie do jakiejś współpracy między Wami a kimś i w piątek trzynastego spotyka się jed-, pierwszy dzień Wasz osobisty z czwórką w dniu, która jest w trzynastym, więc ona może powodować jakieś takie utrudnienie, budowanie się przez większy wysiłek, ale jakby nie było, jest to Wasz pierwszy dzień osobisty, więc Korzystajcie z takiej fali entuzjazmu i nowych pomysłów. Zapisywać, jeżeli nie ma mocy na ich realizację, to zapisujcie, bo być może będzie z tego jakiś ciekawy i intratny pomysł. Piątki numerologiczne, moje drogie. Zacznę od początku tygodnia, bo jesteście dziewiątego grudnia w energii siódmego dnia osobistego i spotyka się siedem dziewięć, więc tu jest mocno o duchowej, duchowych rozkminach, tak? To jest bardzo dobry czas, żeby zadać sobie nurtujące Was od dłuższego czasu pytania. Nie musicie znajdywać odpowiedzi, znajdować odpowiedzi, natomiast ważne, żeby sobie te pytania zadać. Jeżeli macie możliwość na bycie w naturze, na pójście nad wodę, do lasu, nad jezioro, pójście na basen, wzięcie dłuższej kąpieli, to jak najbardziej korzystajcie z tego, medytujcie, uprawiajcie jogę, czytajcie wartościowe rzeczy, słuchajcie wartościowych podcastów. Natomiast w środę jedenastego jesteście w energii dziewiątego dnia osobistego i tu z kolei może się pojawić jakieś rozkminy na, w, w, w kontekście mm, relacji, tak? Mogą przyjść jakieś wglądy, że ta relacja mi nie służy, albo to, co się dzieje w tej relacji dłużej mi nie służy i z czymś już powinnam się pożegnać. Zatem to jest czas znowu z kolei wglądów w tym kierunku. Jeżeli chodzi o kwestie relacyjne, jak już jesteśmy w temacie relacji, to piątek i sobota. W piątek trzynastego jesteście w energii drugiego dnia osobistego, więc tutaj jest znowu nastawienie na ludzi, współpraca z ludźmi. Być może to jest budowanie jakiejś współpracy z innymi, czy wypracowanie sobie kompromisów i to może wymagać większego wysiłku. Natomiast w sobotę jest to energia wolnościowa. Drogie piątki, tutaj bym uważała na przesadę. Spoty-, spotyka się u Was trzeci dzień osobisty z czternastką w dniu i same w sobie jesteście piątkami numerologicznymi. Zatem jeżeli jest impreza, to miejcie na uwadze, żeby nie przesadzić, żeby nie przesadzić z zakupami, z tym szaleństwem przedświątecznym, bo tu jest ryzyko większego rozproszenia i w ogóle takiego szaleństwa. Natomiast z drugiej strony, kiedy szaleć, jak nie teraz? Powiedziała to mocno piątkowa osoba. Zrobicie, jak uważacie. Wtorek i czwartek i niedziela to są dni nastawione na kwestie zawodowo-finansowe. We wtorek jesteście w energii mocnej, takiej ambitnej, z nastawieniem na ego. Jest to ósmy dzień osobisty, jedynka w dniu, dziesiątka, więc budowanie się przez wysiłek, ale ciśnijcie w ten wtorek. To jest czas, kiedy macie power, macie moc i tutaj dobrze jest wykrzesić z siebie naprawdę wiele, bo ósmy dzień osobisty zawsze daje dodatkową moc, więc jeżeli jest ta moc, to właśnie wtedy warto z niej korzystać. Nie w dzień, kiedy będziecie w piątek trzynastego w dwójce i to będzie takie rozmemłane, bo wtedy będzie Wam się bardziej chciało, e, nie wiem, rozmawiać z ludźmi, to będzie nieumiejętność podejmowania decyzji, bo tak może być w ten piątek. Nie, ciśniecie we wtorek, ciśniecie w czwartek.
I też w niedzielę, jeżeli coś zostaje do zrobienia, bo w niedzieli, w niedzielę jesteście z kolei w dniu czwórkowym dla Was osobistym, więc czwórka to też jest budowanie, planowanie na kolejny tydzień. To jest dobry czas, żeby zrobić sobie plan na kolejny tydzień. Mogą być to plany i osobiste, znaczy i zawodowe, i osobiste. A czwartek dwunastego to jest dzień jedynkowy, czyli znowu fajny czas na zaczynanie nowych rzeczy, na projekty, które wymagają kreatywności, otwarcia większego. Jakby ten umysł jest taki bardziej nastawiony na przyjmowanie nowych rzeczy. I to też jest dobry czas na spotkania, bo jest dwunastka w dniu, mamy jedynkę w dniu osobistym. E, to by było na tyle, jeżeli chodzi o piątki, teraz szósteczki numerologiczne. E, piątkowy dzień, czyli wasz dzień piąty osobisty jest w niedzielę piętnastego i to też może być jakieś kwestie, jeżeli chodzi o, o związki, o relacje. Zatem nie róbcie sobie jakichś nie wiadomo jak wielkich planów, bo lubicie, kiedy jest tak, kiedy jest spokój pozorny i harmonia, a, a, a po takie poukładania w ten piątek może być różnie, tak? Więc nie planowałabym, a jeżeli już pojawią się jakieś plany, z pokorą bym do tego podeszła, z pełną akceptacją. Wszystko wydarza się dla Twojego najwyższego dobra. Pamiętaj o tym, piękna duszyczko. Dzień zakończeń jest we wtorek, czyli jesteście w dziewiątym dniu osobistym i tutaj jest warto znowu podsumować pewne kwestie albo zrobić porządki w domu czy w przestrzeni biurowej, tak żeby w środę jedenastego w tym wglądzie takim intuicyjnym, bo to też dochodzi do głosu ta intuicja, zacząć robić, planować, działać z pewnymi nowościami, jak już tam czujecie, to też jest dobry czas na spotkania z innymi ludźmi, jakby zaczynanie czegoś nowego w jedynce. Jeżeli chodzi o relacje, to czwartek i piątek. W czwartek jesteście w energii drugiego dnia osobistego i w piątek jesteście w energii trzeciego dnia osobistego. Czy w czwartek może być bardzo większe uwrażliwienie, ale też większe wahania. Nie zostawiałabym tych decyzji, które wymagają decyzyjności takiej na czwartek. W piątek z kolei jesteście w trójkowym dniu osobistym i przy tej, jeżeli już obawiacie się o piątek trzynastego, drogie szóstki numerologiczne, to powinno pójść lekko, przyjemnie, miło w, wśród ludzi, nie unikać, tylko właśnie do nich wychodzić, zabiegać o te kontakty, o te relacje, e, śmiać się, cieszyć, załatwiać sprawy, które być może właśnie z pozoru mogą się wydawać trudne. Spróbujcie wyjść naprzeciw jakimś przekonaniom, że piątek trzynastego jest pechowy, e, i spróbujcie załatwić sprawy urzędowe tam, gdzie jest, wiecie, przychylność ludzi może być otwarta z uśmiechem, z taką lekkością i radością. Kwestie finansowe poniedziałek, środa i sobota. W poniedziałek jesteście w energii ósmego dnia osobistego z dziewiątką w dniu. To jest fajna energia na takie czucie, tak? Czy w tym kierunku, w którym idę, albo to, co zamierzam zrobić, jest dobre, prawda? Dziewiątka daje też taką intuicję, ósemka daje siłę i moc. Środa jest to dzień pierwszego dnia osobistego waszego, drogie szóstki, z jedenastką w dniu to samo dobre wglądy, zaczynanie i w sobotę jesteście w energii czwartego dnia osobistego z czternastką w dniu, więc być może przyjdzie Wam większa odwaga na realizowanie pomysłów, na planowanie nowych rzeczy. Czwórka jest dobra na planowanie, ale to też jest dobry czas na zrobienie porządków na przykład w dokumentach, czyli jakieś, jakieś zmiany.
E, drogie siódemki numerologiczne, zaczynacie tydzień od, czyli w poniedziałek dziewiątego, jesteście w energii dziewiątki osobistej. W ogóle u Was jest zaakcentowany ten dzień e, razem z Waszym dniem osobistym, więc to jest taka podwójna moc, podwójna siła na zakończenie pewnych rzeczy i super. E, pozbądźcie się wszystkiego, co zalega w Waszej przestrzeni fizycznej i mentalnej w ten poniedziałek, tak aby we wtorek znowu z pełną petardą, na pełnej petardzie ruszyć w tej energii ego, w energii ambicji do działania. Jedynka szarpnie, jedynka to nowości, jedynka to pomysły, świeży oddech. W sobotę czternastego może się więcej wydarzyć w, kwestia, w kwestiach też granic, tego jak ja stawiam granice, natomiast też w zależności od ustawień, jak te granice mogę naruszać innym. Piątka może być bardziej magnetycznie, seksualnie, sensualnie. Jeżeli poznacie drogie siódemki numerologiczne, nowe osoby, to tak bardziej na romans niż na stałą relację, ale może być ogniście. Jeżeli chodzi o, o, o relacje, no to tu mamy środę, mamy czwartek i mamy y, niedzielę. W środę mocno dwójka wjeżdża intuicyjnie, yy, duchowo. Czwartek trójka, lekko, przyjemnie, smalltalkowo, bez parcia, bez spiny, słuchajcie, na luzaku, dobry czas na wyjście. I w niedziela szóstkowo, rodzinnie, być może czas spędzony z najbliższymi albo zwrócenie uwagi tego dnia właśnie na sprawy najbliższych mogą tego wymagać, zatem pochylacie się i, i działacie. A zawodowo wtorek i piątek. Piątek może być bardziej dociążeniowy, nie mówię tu o piątku trzynastego, tylko o tym, że energia jest podwójnie czwórkowa i budowanie się przez wysiłek to trzynastka. Zatem to jest taki dzień, kiedy może, może Wam się nie chcieć ruszyć z miejsca, możecie czuć opór materii, opór działania. Warto w tą czwórkę po prostu spiąć pośladki, zakasać rękawy i działać. I to na pewno jak już wejdziecie w ten rytm, pójdzie łatwiej. No i wtorek, to co powiedziałam, jedynkowy dzień, wcześniej mówiłam, więc działacie na pełnej. No właśnie, ósemki numerologiczne. <clears throat> Trzy dni na relacje, od tego zacznę, wtorek, środa i sobota. Wtorek energia drugiego dnia osobistego. Bardzo dobry czas na randki, na zaczynanie nowych relacji. Mamy jedynkę w dniu, mamy trójkę w miesiącu, budowanie się e, też z czwórki w kluczu, ale jest to wasz drugi dzień osobisty, więc więcej empatyzowania z innymi. W środę jesteście w trzecim dniu osobistym, znowu z dwójką w dniu, to też jest fajny czas na spotkania. Tutaj korzystajcie z tej energii i siły osobowości. To jest dobry czas też na prezentowanie siebie w pracy, czy w ogóle zawodowo, jak macie gdzieś się pokazać. Trójkowy dzień zawsze daje taką przychylność i daje szczęście, więc warto wystartować z czymś, z jakąś ofertą, z czymś, żeby wszechświat mnie zauważył i inni. No i w sobota, i sobota czternastego, dzień szóstkowy, wasz osobisty, mogą być jakieś zmiany na polu relacyjnym, może być ogniście, wykorzystałabym tą energię na Udoskonalenia albo eksperymenty związane z seksualnością, czy z taką w ogóle kobiecością. O, to też może być zmiana wyglądu na przykład, czy podejścia do tego, jak się prezentuje światu. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, no to mamy poniedziałek dziewiątego, tu znowu wkradł się jakiś błąd, sto dwa, oczywiście chodzi o dwunasty, czyli grudnia, jesteście w energii jedynkowej, to daje fajne wglądy z tą dziewiątką, zaczynacie nowy tydzień, planujcie, rozpisujcie sobie taką energię świeżości, nie bójcie się sięgać wyżej, zresztą mówię to do ósemek, e, tutaj chyba się nie boicie generalnie. I w czwartek dwunastego energia dnia czwartego osobistego z trójką w dniu, więc mocniej, bardziej kreatywnie, z nastawieniem też na współpracę z innymi. Czas pracy, czas realizacji mozolnej pracy, ale z trójkowym twistem. I w piątek, e, trzynastego zmiany, czyli to jest dzień, kiedy może się wiele wydarzyć i tu bardziej bym podpięła ten, em, piątek trzynastego, którego tak wszyscy się boją, że takie mogą się unexpected rzeczy wydarzyć, więc w piątek trzynastego przygotujcie się na to, że może być po prostu zmiennie i uśmiechnijcie się do tego. Każda zmiana wprowadza jakiś ruch w nasze pole, a każda zmiana też jest niezbędna i z reguły dobra, bo wszystko przecież wydarzy się dla naszego najwyższego dobra. I od ostatnie moje kochane ósemecz-, dziewiąteczki numerologiczne. Zacznę od początku tygodnia. Mamy aż trzy dni związane z relacjami. Mamy, bo też jestem dziewiątką numerologiczną. Poniedziałek dziewiątego zaczynamy energią dwójkową i tu jest kwestia relacji i też tego uwrażliwienia. Ja w dwójce lubię reagować czasami tak, wiecie, że jest po prostu, zatrzymuję się i zastanawiam, czy to, co ktoś do mnie powiedział, faktycznie jest, jest jak muszę przepuścić przez takie filtry dwójkowe, czyli większego uwrażliwienia i brania więcej rzeczy do siebie. Natomiast osoby będące w relacjach, czy w ogóle w relacjach jakichkolwiek, to może być czas, kiedy będziecie się zastanawiać, czy ta relacja idzie dalej w dobrym kierunku. Wtorek fajny dzień trójkowy, fajny dzień na spotkania, na zabawy, na śmiech, na ludzi, na wydarzenia kulturalne, na taką, żeby dać sobie więcej luzu, ale też kreatywnie podziałać. Natomiast też dobry czas na randkowanie, na spotkania. Mamy jedynkę w dniu i mamy trzeci dzień osobisty. I piątek trzynastego, drugie dziewiątki, jesteśmy w energii szóstego dnia osobistego. Z czwórką, budowanie i być może tutaj mogą pojawić jakieś trudy na polu relacyjnym. Jakby wiecie, coś może wymagać większego zaangażowania w tematy, na przykład na w które my nie będziemy się chciały, chcieli zaangażować. Dlatego tutaj no, mogą się pojawić rozkminy na temat rodziny, bo to może być rozkminy też na temat rodzinnego budżetu, czy tego, ile wpływa i wypływa z konta.
Środa i niedziela to są dni pracowe, jak widzicie. Nie mamy takiego dnia jedynkowego, był on w niedzielę teraz. I w środa jedenastego jesteście w, jesteśmy w energii czwartego dnia osobistego, zatem budowanie się. Ja lubię działać po prostu wtedy według listy i konsekwentnie odhaczać, to mi daje ogrom satysfakcji. Być może ta środa też będzie się, będzie dotyczyła kwestii relacyjnych. Ja na przykład mam webinar w środę jedenastego właśnie w dniu czwórkowego, więc to jest takie budowanie się poprzez też w, w, w energii ludzi, w energii kobiet, bo to jest żeńska energia księżycowa, też różne wglądy, różne przemyślenia. I ósmy dzień osobisty w niedzielę, z taką większą odpowiedzialnością szóstkową, czyli planowania, działania, być może planowania już świąt, prawda, tego, co należy zakupić, przygotować, zrobić, czemu nie można to wykorzystać, być może planowania kwestii przestrzeni domowej. Generalnie chodzi o organizowanie, ósemka mówi o organizowaniu, więc jest to świetny czas na organizację. A czemu powiedziałam o tych kwestiach świąteczno-rodzinnych? Bo mamy też szóstkę w dniu osiem sześć, to spotkanie, które mówi nie tylko o ładnej materii, ale też właśnie o organizacji domu. Zatem, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odsłuchacie sobie. Poniżej macie opis, w jakich minutach zaczyna się jaka droga życia. Ja tymczasem życzę Wam wspaniałego tygodnia i do usłyszenia.